Wylądowaliśmy w nieco tajemniczym miejscu, ale miłym dla oka. Jesteśmy tuż przy salonie, w lekkim podpiwniczeniu, w bardzo dobrej temperaturze. No i co tutaj znajdziemy, Jacek?
W bardzo dobrym towarzystwie jesteśmy, tak, można się tu, którzy marzą, ja też kiedyś marzyłem, żeby zostać szkiperem. Mamy tu piękne, fajne miejsce, no lodówka, tak, taka niezła spiżarnia na, wszyscy mówią o wojnie, nie, no ja bym tutaj mógł przetrwać tą wojnę.
<laughs> Tak, mamy taką bardzo przyjemną spiżarenkę w bardzo dobrej temperaturze i też właśnie garderoby, czy jakieś pokoiki i tak dalej, te wszystkie zabudowy, tak samo tu regały, w tym domu wszystko mamy, wszystko jest gotowe, w bardzo dobrym stanie i dobrej jakości, więc tylko się wprowadzać i, i żyć, i mieszkać, i cieszyć się.
Tak. Wjeżdżacie tutaj ze swoimi dostojnymi, dostojnymi, dostojnymi e, trunkami, wino, koniaczek, whisky. Tak, wszystko już jest przygotowane i czeka na wasze trunki.
Na przetwory też nie zabraknie miejsca. <laughs> Do zobaczenia, cześć.
Cześć, dziękujemy.